Cześć, witajcie w kolejnym odcinku na moim kanale. Jak już przeczytaliście tytuł, to pewnie wiecie, czym tutaj dzisiaj będziemy się zajmować. W sumie auto już posiadam ponad 2 lata, ale jeszcze nigdy tego nie sprawdzałem. Chodzi oczywiście o prędkość maksymalną. A czemu nie sprawdzałem? Właściwie może i sprawdzałem, z raz, może dwa. Ale powiem Wam szczerze, że mimo tego, że jak widzicie, jesteśmy w Niemczech na autostradzie, tutaj nie ma żadnych limitów, można sobie bez problemu auto sprawdzić, to nie zawsze idzie to zrobić, bo no mimo wszystko jest tutaj spory ruch i żeby taką próbę wykonać, no to potrzeba trochę miejsca, a zazwyczaj jest tutaj zajęte, także ciężko coś takiego zrobić, chyba że ewentualnie może gdzieś jechać w nocy, czy tam wcześniej nad ranem jeszcze, wtedy jest ruch bardzo mały, wtedy można coś takiego wykonać. Ale właśnie dzisiaj zauważyłem, wracając do domu, że ruch jest trochę mniejszy niż zwykle, także może później troszeczkę, jak będę bliżej domu, już bliżej Berlina, może taką próbę właśnie uda się wykonać. Jak widzicie, jest piękna pogoda, lato, 25 stopni, 20 godzina, prawie 20:30. Wy ten film oglądacie dużo później, już nawet w jesiennych czy zimowych klimatach. A z tego względu właśnie, że mam zawsze troszeczkę filmów nagranych do przodu, tak czasami się właśnie złoży, a chcę, żeby to wyglądało tak jak jakiś serial, czyli jeden film w tygodniu, i dlatego te filmy, które mam nagrane w zanadrzu, trzymam po prostu w kolejce i ukazują się one co tydzień o godzinie 12 w sobotę, tak jak już pewnie wiecie o tym. No i kolejka już się troszeczkę zrobiła z tymi filmami, dlatego właśnie ten film nakręcony jest w sumie początek lipca, koniec czerwca, a wy go oglądacie dopiero na jesień, zimę. No ale akurat to chyba zdążyliście już pewnie zauważyć, że te filmy są właśnie wypuszczane z lekkim opóźnieniem, ale to oczywiście żadnego znaczenia nie ma. Wydaje mi się, że najważniejszy jest przekaz filmu, a kiedy on jest nakręcony i wypuszczony, to jest chyba drugorzędna sprawa. No dobra, ale wracając do tematu prędkości maksymalnej, powiem Wam szczerze, że właśnie już chyba dwa razy, tak jak wcześniej wspomniałem, sprawdzałem sobie mniej więcej, ile to auto jest pojechać maksymalnie najszybciej. No i wyszło mi tam, że nieco ponad 200 i to auto już po prostu nie chciało jechać. Nie wiem, czy to jest prawda.
Gdzieś to wyczytałem, czy ktoś mi powiedział, już nie pamiętam, ale podobno niektóre modele mają właśnie prędkość ograniczoną mapą silnika. Czyli po prostu po wgraniu innej mapy, czyli tak zwanym popularnie chip tuningu, ta prędkość maksymalna może być większa, a czasami nawet dużo większa, bo niektórzy tam, widziałem, ponad 240 wyciskają z takiego silnika. No nie wiem, czy to jest możliwe, czy nie. No oczywiście ja się nie będę tam kłócił ani spierał, bo być może jest taka opcja. W każdym razie takie coś słyszałem, że te silniki mogą być ograniczone właśnie mapą. Zresztą być może to być prawdą, bo jak wiecie, pewnie te silniki tam chyba 120, 136 czy tam iluś konne, już nie pamiętam dokładnie, to są dokładnie te same, co na przykład ja mam, 143, z tym, że właśnie są one, moc jest ograniczona mapą silnika. Także może tak jest naprawdę. Ale oczywiście nie jestem tego 100% pewien, być może się mylę. Jeśli wiecie coś więcej na ten temat, proszę napiszcie w komentarzu. Jestem właśnie ciekaw, czy to jest prawda, czy po prostu ktoś tam mi bajek naopowiadał, czy gdzieś wyczytałem bzdury. No już sam nie pamiętam, skąd to wiem, ale gdzieś taką informację kiedyś przeczytałem, czy właśnie usłyszałem. Teraz akurat jestem na jakiejś zwężce, także tutaj nie pojedziemy. Widzę, że ruch jest właśnie dzisiaj mały, ale nie jest znowu tak mały, żeby można było bez problemu sobie cisnąć i sprawdzać, ale właśnie podjadę troszkę dalej. Może zrobi się trochę później jeszcze mniejszy ruch, no i wtedy spróbujemy coś ogarnąć i zobaczymy, czy pójdzie nam nieco więcej niż 200, bo wiem, że do 200 to idzie bez żadnego problemu. Czuć nawet cały czas jak przyspiesza, a praktycznie przy 200 tak jakby traci moc i już za dużo nie chce jechać. No ale zobaczymy za chwilę. Aha, no i jeszcze jedna rzecz, właśnie chciałem powiedzieć, że nie będę tutaj sprawdzał przyspieszenia, czyli nie będę wciskał nogi w podłogę i nie będę sprawdzał, jak szybko on osiągnie tą maksymalną prędkość, tylko po prostu spokojnie, właśnie w miarę możliwości i ruchu na drodze będę próbował się tam rozpędzić. No i zobaczymy właśnie, ile po prostu on poleci na maksa, bo przyspieszenie to tam myślę, że nie ma sensu akurat mierzyć, bo akurat w moim przypadku w automacie to też tam inaczej niż w skrzyni manualnej, dlatego właśnie sprawdzimy sobie tylko prędkość maksymalną. Widzę, że teraz może mamy trochę miejsca, lewy pas wolny, także spróbujemy.
Teraz mamy trochę pod górę, także zwalnia auto. Teraz będzie z góry, to pewnie przyspieszy. No jak widzicie sami, teraz mamy nogę w podłodze, 4000 obrotów i lecimy tam 200 z groszami. Według GPS-u 4 km na godzinę mniej. No i tyle moje auto idzie. Nie wiem, przypuszczam, że jakbym tak jechał z nogą w podłodze no, przez dłuższy odcinek, to może bym tam osiągnął jakieś, nie wiem, może 215, ale chyba szybciej nie. I zobaczcie teraz, jadę sobie 206 na godzinę, lewa strona, proszę bardzo. No tak się w Niemczech jeździ, niestety. No i tak to właśnie wygląda w moim przypadku. Mówię, od 0 do praktycznie 200 na godzinę auto rozpędza się normalnie, wkręca się na obroty normalnie, jedzie normalnie, ale przy 200 ewidentnie jest taka jakby odcinka, bo nawet rozpędzając się czuć, że auto się rozpędza do tego momentu 200 na godzinę i praktycznie przy 200 przestaje jechać. Nie wiem, czy właśnie to jest spowodowane, tak jak już Wam wspomniałem, tą mapą silnika, czy czymś innym. No ale wydaje mi się, że jeżeli nie miałoby mocy, to by nie rozpędzało się również tam powiedzmy przy niższych prędkościach, a nie tylko przy osiągnięciu 200, bo zobaczcie, jadąc tam 150 na godzinę teraz, 160, no to tam auto przyspiesza praktycznie normalnie i nie ma żadnego problemu. No a mówię, ewidentnie przy 200 na godzinę auto przestaje już po prostu jechać dalej, szybciej. No i tyle. Ale zaraz jeszcze chwila, bo wpadłem na jeszcze jeden pomysł, bo właśnie wyciskając na maksa poprzednio, miałem właśnie takie wrażenie, jak wskazówka, czy no nie wrażenie, wskazówka na pewno poszła od obrotów na 4000, ale takie wrażenie właśnie jakby to skrzynia ograniczała prędkość maksymalną. I tak sobie pomyślałem, że może wrzucę teraz tutaj w tryb manualny skrzynię, żeby po prostu ona nie zredukowała biegu na niższy i może wtedy będzie tutaj trochę inaczej. Zobaczymy, mam trochę miejsca teraz już, właściwie zbliżam się do Berlina, także tam będzie znowu ciasno. Ale może tutaj jeszcze póki mam troszkę miejsca się uda. No zobaczymy, tutaj teraz się zrobiło pusto, także duszę w podłogę teraz. Zobaczymy, czy auto nam się rozpędzi więcej niż te 200, tam było chyba, nie pamiętam, 200 z groszem praktycznie.
O, teraz mamy ładną, prostą drogę. Nie, jak widzicie, to nic jednak nie zmienia. Ale muszę już zwalniać, bo jest ograniczenie akurat do 120. No nie, czyli jednak wychodzi, że w obydwu przypadkach prędkość <laughs> maksymalna to jest tam nieco ponad 200 na godzinę. Także nie będę tutaj już więcej prób wykonywał, bo to raczej nic nie zmieni. Także czekam na Wasze odpowiedzi w komentarzach. Napiszcie, co o tym myślicie. Czy faktycznie jest tak, że prędkość maksymalna może być ograniczona mapą właśnie silnika, czy u mnie jest coś nie tak, że jedzie tylko 200 i więcej już nie chcę. No sam jestem ciekaw, czy to prawda, czy będę musiał coś po prostu w aucie zrobić, naprawić. Choć mówię, no nie odczuwam, żeby coś było nie tak. A tą prędkością maksymalną to bardzo rzadko jeżdżę, bardzo rzadko osiągam, przeważnie autostrada i tempomat przy tam 160 na godzinę. Także nie jest mi aż tak bardzo potrzebne, no ale wolę, żeby było sprawne, jeżeli coś tutaj jest niesprawne. No ale być może jest tak, jak mówiłem właśnie, że tylko i wyłącznie tutaj jest ograniczenie jakieś poprzez mapę silnika. Tak czy tak, na tym już będę kończył tą próbę. No i nie pozostało mi chyba już nic innego, jak wypowiedzieć swoje magiczne słowa, czyli moją regułkę. Wielkie dzięki za obejrzenie filmu. Zapraszam, oglądajcie też moje inne filmy, subskrybujcie mój kanał. No i do następnego razu. Trzymajcie się, cześć.